Powtarzam jeszcze raz. Najważniejsze narzędzie w waszej pracy. Przekłada się bezpośrednio na komfort waszej pracy i na jakość i wydajność waszej pracy. I to nieważne, czy jesteście pracownikiem, czy pracodawcą. Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Dzisiaj z ofisu zrobię sobie przerwę tutaj od komputera i powiem o takiej rzeczy, która jest bardzo często pomijana w aspekcie stolarni. Nie dotyczy to tylko stolarni, zakładów stolarskich, ale stolarni też. I historia ta zaczęła się prawie 30 lat temu, przynajmniej dla mnie, kiedy byłem u takiego już wtedy starego stolarza. <laughs> On był pewnie w moim wieku, ale mówił mi tak, że jak był młodszy, to nie zwracał na to uwagę, chociaż wiedział, że nie należy chodzić po betonie i miał stary warsztat po ojcu chyba, albo po dziadku jeszcze, gdzie była podłoga drewniana. No ale to był mały warsztacik i potem pobudował nowy warsztat, dużo większy, tam około 100 metrów, to jak na polskie warunki za komuny to był ogromny warsztat, bo do miary walili, więc nie mógł być większy. Podejrzewam, że był poniżej 100 metrów, tam 95 pewnie. Nieważne. Ważne jest, że kiedyś byłem u niego, bo potrzebowałem, żeby po prostu desek mi ze dwie, bo mi zbrakło, sprzedał, a on już był tak <clears throat> bliżej emerytury, więc tak robił, może nie dlatego, że musiał, tylko dlatego, że po prostu, no co miał robić? Ludzie na emeryturze robią to, co stolarze robią na co dzień, dlatego lubił strugać deski, więc jeszcze tym się zajmował. I ja patrzę, co on robi, a on kładł legary z pomocnikami i mówi, deski położę na podłogę. A ja mówię, no jak, ale beton jest równiutki, ładny. No tak, mówi, ale zobaczysz, jak będziesz miał moje lata, to jak ten beton wyjdzie bokiem. <clears throat> Ja mówię, no okej, tak sobie pomyślałem, że dziadek tam pewnie go już w dekel wali.
No ale nic. I właśnie on opowiedział mi, bo ja nie pamiętałem, nie wiedziałem, że on miał na tym starym warsztacie, którego, no wiedziałem, że on tam jakiś tam był kiedyś, ale w środku nie byłem, że tam była drewniana podłoga, a potem jak rozbudował, pobudował nowy warsztat, była betonowa podłoga. No i on właśnie kładł te deski, te legary i te deski na to i mówił, że na podłodze drewnianej nie bolą nogi i nie niszczą się stawy. Myślałem może, że to chodziło o reumatyzm albo o coś, no ale to nieważne. No, fakt jest faktem, że do 50 mojej to nie brałem do głowy, nic mi nie bolało, żadne kolana, ani biodra, nic tam, kurde, po prostu człowiek śmigał jak 30-latek. No a już tak bliżej 60 to tak. No i powiem wam, że tak już po 40 to jak poradził mi znajomy ortopeda, który ćwiczył u mnie akurat, ja go trenowałem w zakresie fitnessu i zdrowia. On mi pomagał w zakresie zdrowia stawów i tego wszystkiego. I on mówił, że jesteś dość ciężki chłop, więc kup sobie wkładki takie ortopedyczne, specjalne, bo mówi, to się z czasem odbije, mówi, i zwłaszcza jak chodzisz całe, całe dnie po betonie. No i rzeczywiście kupiłem sobie takie wkładki i było lepiej. Można powiedzieć, że było bardzo dobrze, że po prostu no znowu się czułem jak dwudziestolatek, dlatego że zacząłem narzekać, że alto kolano mnie trochę boli, albo biodro mnie trochę boli, albo coś, ale to tak było tak, no tam dzień, półtora i przeszło i zapomniał człowiek trochę, mniej pochodził i nie brał do głowy. Natomiast teraz, od wielu już lat, stosujemy takie antyfatycz, to się tu nazywa, ale to, jak to powiedzieć, przeciwzmęczeniowe dla nóg maty. I te maty stosujemy przy stole, gdzie robimy, przy stole roboczym, czyli cross the bench, znaczy się bench. My tu nieraz mówimy, że to jest ławka, jak w amerykańskich, nie w amerykańskich, tylko w kanałach, kto był w Ameryce, to często mówi, że na stół roboczy stolarski to jest ławka, dlatego, że to jest bench, a takie słownikowe tłumaczenie bench to jest ławka.
To tak abstrahując od tego. No i te różne maty stosowałem często takie składane, one się zapinają na takie jak gdyby zatrzaski i miałem taką matę też przy tej długiej pile panelowej, ale to się rozpinało i można było wtedy sobie dopiero krzywdę zrobić, jak się nogą zawadziło, można było skręcić nogę, także tu widzimy właśnie taką jedną matę, leży przy formatówce. Ona jest taka no zużyta już, bo ma lata. Jest miękki, to taki jak gąbka, coś takiego. No i tu gdzie najbardziej się chodzi, to po prostu przy formatówce, gdzie się stoi przy wózku, jest bardzo użyteczne i nie oszukujmy się, żadna stolarnia to nie jest czysta jak szpital, no chyba że to jest masowa produkcja. Przy masówce można tak ustawić wszystko, żeby było rzeczywiście czysto. Wiem, bo masówkę robiłem, natomiast w każdej innej stolarce, gdzie się robi usługi, to zapomnijcie, jest wtedy tylko czysto, jak właśnie ktoś posprząta do filmu. Także tu przy stole mamy maty z obu stron. Tam gdzieś tam właśnie są maty. I tu, gdzie chodzi się przy frezarce, też są maty. One są takie składane. Bardzo dobre są, są miękkie, ale te składanie często się rozpina. Także na większą powierzchnię to trzeba kupić maty takie po prostu, które są całościowe. Pojadę Wam pokażę na drugim warsztacie. Mam taką właśnie nową matę. Wymieniliśmy z takiej właśnie starej, bo to się ciągle tam kurde rozczepiało i strasznie mnie to burzyło. No i się porwała też przez te rozczepianie. Także kupiłem nową matę. Pokażę Wam właśnie tą nową matę, bo mieliśmy taką rozczepianą i ona się ciągle rozczepiała, można było nogi połamać. Dlatego jest w tej chwili taka długa mata. Ona jest grubsza i pokażę Wam ciekawą rzecz, że jak ustanę przez moment, to jest na tyle miękka, że odbija się wzór buta i zanika. I zobaczcie, tu już praktycznie zanikł. I ona jest naprawdę, naprawdę Zajebista. Co prawda ciąłem na niej dopiero raz, ale jest dużo grubsza niż te tradycyjne, co były, i jest miększa. Także myślę, że to był bardzo dobry, dobry zakup i będzie nam tutaj dobrze długo służyła. Z tej strony widać też, że na warsztacie właśnie stoją, po tej stronie stołu, gdzie głównie się pracuje, są maty. No tak jak mówiłem, jest to wygoda, dlatego że ten beton to nie jest zdrowa rzecz, a jest tu parę hektarów, że trzeba kurna pochodzić, to jest no... W tej wewte to można kilometrów natłuc w ciągu całego dnia, także zastanawiałem się nawet nad hulajnogą. Kiedyś ze 30 lat temu, jak pracowałem w takiej firmie, która była po kurniku, ona miała 100 metrów w jedną stronę, więc w to i we w te było 200 metrów, to właśnie miałem składak, żeby jeździć po tej hali, a to stolarnia była. Także u mnie co prawda nie ma 100 metrów, ale jest od cholery daleko po tym betonie pochodzić. Tu od wejścia stoją puste wózki, bo załadowaliśmy samochód. Tam na drugą stronę to jest 40 metrów, 40 chyba 1,5. Także normalnie już mi dzisiaj nogi bolą od tego chodzenia w tej we w te. Dlatego mam wkładki, które ratują moje stopy. Ja pokażę Wam te wkładki. Nie te będę wyciągał z butów, tylko te, które mam na zetenie, bo tam jeszcze meble są do ładowania na poniedziałek. Kupiłem taką grubo, grubo, grubo matę, że jak się na niej ustanie chwilę i się zejdzie, to bieżnik buta się odbija. Jest naprawdę miękka, naprawdę, naprawdę muszę powiedzieć, że jest świetna, zwłaszcza, że naprawdę mnie kolano boli i to nie te, co ostatnio miałem tam kiedyś, widzieliście film, miałem skręcone, tylko drugie, które nigdy nic się z nim nie działo, a teraz mnie tak napierdziela jakby coś. I ani na pogodę, ani na to, że po prostu tak ze starości, no. Dlatego tematem, który jest bardzo pomijany, bo wszyscy mówią o środkach ochrony zdrowia w stolarni, że okulary, nauszniki, zatyczki, słuchawki. Ja sam mam wszędzie i zatyczki, i słuchawki, i to wszystko. Czy rękawice, chociaż rękawice czasami jak są źle dobrane, to mogą zrobić krzywdę, spowodować wypadek, niż lepiej bez rękawic. Ale to jest temat rzeka i każdy ma swoje patenty.
I każdy musi kierować się zdrowym rozsądkiem, co mu lepiej pasuje, dlatego że na przykład w takich dużych rękawicach roboczych wkręcanie śrubki tam 3 mm gdzieś, jak ktoś robi przy mechanice, czy struganie już wykończeniowe desek w takich grubych, skórzanych rękawicach, w których nic się nie czuje, to jest zły pomysł. Ja do strugania, wiecie, widzieliście w wielu filmach, stosuję takie cienkie lateksowe rękawice, dlatego żeby mi się nie ślizgała ręka po desce, a dwa, żebym czuł, co ja robię. Natomiast przy zgrubnym takim zrywaniu tych dech na początek, no to takie grube rękawice są dobre, dlatego że no drzazgi włażą w pazury, że tak powiem. No ale to jest taka rzecz, że te środki są wszystko bardzo ważne, ale nikt nie mówi, żeby stosować wkładki do butów i te maty koło stołów, dlatego że w tej chwili to w niewielu stolarniach zdarza się, że ktoś ma drewnianą podłogę, dlatego że beton jest najłatwiejszy do wykonania, często go wypolerują nawet, żeby był łatwy do utrzymania czystości. Natomiast jeżeli ktoś ma duży warsztat i musi pochodzić w tej i we w te, w tej i we w te, to nie może całego warsztatu, załóżmy 500 metrów, wyłożyć to płytą. Raz, że to antyfatycz, to miękko tako, co się przy stołach kładzie, czy przy maszynach. Dlatego, że raz, że to było go zrujnowało i to się nigdy nie zwróci. Dwa, że widlaki jeżdżą, czy inne wózki jeżdżą, a potem nie da się po prostu by tego wózka z towarem popchnąć po betonie czy po asfalcie, on idzie lżej. Natomiast po tej antyzmęczeniowej macie nie dałoby się tego robić, dlatego po prostu ze względów praktycznych te maty się stosuje tylko wokoło maszyn, gdzie wózki nie jeżdżą, czy widlaki nie jeżdżą, i koło stołów roboczych, tak jak u mnie, wkoło stołów roboczych, czy w jednej warsztacie, czy w drugim. Natomiast nareszcie nie. No i jeżeli cały dzień się drepcze po tej stolarni, bo to wiadomo, że to nie jest masówka i nie tak, że człowiek stanie przy maszynie i 8 godzin czy 10, kurde, napierdziela w jednym miejscu, tylko no muszę się tu nadreptać. I po prostu pod wieczór to tak tu, pod pachami czuję nogi, no i kolana, bo to kurde. Dlatego wezmę kamerę w rękę, to Wam pokażę. Tu w biurku mam takie wkładki, które są na, ja to mówię, na zetenie, czyli zapas nienaruszalny. One zawsze tam leżą, jeżeli, bo te wkładki żelowe, one jest taki moment, że one działają, działają, działają i potem z godziny na godzinę tak jakby po prostu nożem ukroił i już czujesz, że chodzisz jak po gwoździach i trzeba je wymienić na nowe. Dlatego mam tu takie, jak je już wezmę, to wtedy wracając do domu po drodze kupuję następne, które wkładam tu. Mam we wszystkich butach te wkładki, także stosowałem różne te żelowe, które mają taki jakby żel w środku, <clears throat> na środku tej wkładki. One są najdroższe, ale dla mnie pracują najlepiej i naprawdę, naprawdę mogę je rekomendować z czystym sumieniem. Te inne są trochę tańsze, ale nawet w połowie mi się nie sprawdzają, tak, dlatego tu mam taką szufladę oprócz różnego badziewia i różnych mazaków, to mam na ZN właśnie wkładki, takie, których używam i to nie jest ważna firma. Ważne jest, żeby ta część pod piętą była w postaci takiego żelu i tu piszę gel, czy znaczy, że to jest żel i właśnie, że to jest, no niech to tam się, no, że do pracy cały dzień komfort się czuje. Rzeczywiście czuje się komfort i tak jak mówiłem, że tu mam buty na zmianę też, dlatego że w jednych butach cały dzień nie chodzę. Pokażę Wam może jak to wywlokę. O. Po prostu tu to jest żelowe, bardzo miękkie i potem po 2 miesiącach średnio u mnie, 2,5 jak mniej chodzę, to się ugniata i zaczynają znowu boleć nogi, pomimo tego, że kupuję naprawdę dobre, dobre jakościowo buty robione w Ameryce, nie jako chińszczyzny. Ważna sprawa, <clears throat> żeby zmieniać buty w czasie dnia pracy. Ja mam dwie pary przeważnie tu, a nieraz trzy. I co kilka godzin but musi odpocząć, żeby odparował wasz pot. To raz, że pomoże to zdrowiu stopy, dwa, że zdrowiu, że tak powiem, buta, bo on zachowa dłużej, nie będzie taki rozklapciany, rozciapciany. I mówię, ja przeważnie tak, że rano przyjeżdżam, zakładam buty tu robocze, potem w lunch zdejmuję buty po prostu, żeby nogi odpoczęły w ogóle. Tu w ofisie nikt do mnie nie wchodzi wtedy, dlatego <clears throat> Akurat tak bardzo nogi mi się nie pocą, więc nie capi. No i zakładam drugie buty, które na następne parę godzin i odjeżdżając do domu zostawiam te buty tu i zakładam buty, w których przyjeżdżam, jakieś tam sneakers i na drugi dzień one są tu już odparowane, świeże i zakładam. I mówię, w tych butach, które używam w pracy, mam właśnie te wkładki żelowe. I przypomniała mi się taka właśnie historia, spotkałem takiego człowieka, który pewnie już nie żyje. Jak ja go spotkałem, to on miał 72 lata wtedy. Stolarz całe życie. Każdy palec miał dziabnięty, nie miał jednego całego palca. Sam przyznawał, że to po alkoholu i żeby nie pić. Także ja osobiście nigdy w stolarni nie piłem, ale on <clears throat> miał wtedy 72 albo 3 lata, a był taki dziarski chłop, że normalnie jak z nim nieraz zwalałem deski, to kurde zaorałby mi, a ja wtedy miałem tam 30 parę lat. I no był taki normalnie hardcore nie do zarąbania, ale narzekał strasznie właśnie na to, że go stopy bolą. I ja tak popatrzyłem, a on ma stare buty kościołowe tak zwane, pantofle. I ja mówię do niego, no jak to kurde, nogi cię bolą, no bo pewnie to, że masz złe buty. A tam złe buty całe życie, mówi, kurde, w takich chodziłem, bo ludzie mają przyzwyczajenia i jak dany model mu pasował, to on po prostu kolejne kupował takie i nieważne, że one to były buty typu mokasyny i nieważne, że one zawsze były w modzie, pewnie teraz też ludzie w takich chodzą, one były wkładane, łatwe do użycia, bez zawiązywania i on w takich właśnie kościołowych mokasynach, pantoflach chodził, śmigał na robocie. I ja go przekonałem, bo przypomniał mi się ten człowiek z Polski, który kładł dechy na podłodze w nowej stolarni, że po prostu mogą go nogi boleć przez to, że ma złe buty, dlatego że wtedy ten dziadek, którego spotkałem, on były maty przy stołach wszędzie te anti-fatigue i jakby miał dobre buty, to po prostu nie bolałyby go te nogi. I dał się przekonać, kupił sobie pierwszy raz w życiu, będąc w Ameryce, nie wiem, 40 lat i zawsze w tych kościołowych starych butach robił, i dał się przekonać, żeby kupił sobie porządne buty. One wtedy kosztowały, nie wiem, to tam 20 lat temu to pewnie $60. To był kosmos, to tak jak teraz 180 by musiał dać. Ale dał się przekonać i on mało mnie po rękach nie całował, mówi, chłopie, to jest taka różnica, jak ja bym wsiadł z roweru na Ferrari.
I nogi mu odeszły tak, just like that. Nie bolały go nogi, nic go nie bolało. Dlatego jak jestem już przy tych tak zwanych butach kościołowych, to powiem wam taką historię. Bardzo dawno temu taki Amerykanin jeden był też pakerem i wiadomo, że pakerzy trzymają się razem i jak zapytał mnie, skąd ja jestem, powiedziałem, że jestem Polak, on tak popatrzył na mnie i mówi: niemożliwe. A ja mówię, a dlaczego? A on mówi, bo masz buty robocze, bo ja jak przyjechałem do Ameryki, no to pierwsza rzecz, to kupiłem porządne buty robocze, dlatego że wiedziałem zawsze, że buty <clears throat> robocze to jest twoje zdrowie, twój komfort twojej pracy, jakość twojej pracy. Kupiłem sobie porządne buty robocze. A on mówi, chłopie, jak tu spotkasz kogoś w kościołowych, starych, przydeptanych pantoflach na robocie, to znaczy, że Polak to jest na stówę. I mówi, możesz tak, pantofle, wiesz, że to jest Polak. Mówię, ty Polak jesteś? I był właśnie taki zdziwiony i powiedział mi właśnie, że <clears throat> śmieją się właśnie z Polaków na robotach, że chodzą właśnie w tych starych pantoflach kościołowych. I rzeczywiście sam osobiście spotkałem przez następne 15-20 lat spotkałem właśnie takich Polaków w starych pantoflach. No cóż, może innych nie mieli albo nie mieli świadomości tego. Ostatnio już od wielu lat nie. Z dwóch względów. Raz, że te stare pokolenie, które było tu długo przyzwyczajone do komunistycznych zasad życia i że bo się przyda, bo się zmarnuje, bo tam takie pierdu, pierdu, więc że szkoda wyrzucić buty kościołowe stare, jeszcze na robotę można iść. To już to pokolenie albo wymarło, albo wyjechało, bo znam osobiście w 2008 roku, co był taki tęgi kryzys, wiele rodzin byli tu bez papierów. Potem tak się zdarzyło, że nie można było dostać roboty, jak ktoś nie miał papierów w wielu miejscach i oni wyjechali. Niestety w Polsce nie mogli też sobie znaleźć miejsca, bo po prostu jak się jest potem tam 30 czy 40 lat w normalnym kraju i wrócić do nienormalnego, że tak powiem, no to oni w większości wylądowali Skandynawia, no w Skandynawii, w Norwegii wiem, że dwie rodziny są, w Irlandii, w Anglii, jedna jest chyba w Brukseli, w Belgii.
No, także mając paszporty polskie, po prostu do Europy mogli jechać i pracować tam na legalu, a w Stanach było jak było, jest jak jest, dlatego mówię, w tej chwili nie spotyka się w butach kościołowych na budowach Polaków, ale 20-30 lat temu, wstyd się przyznać, ale taka była rzeczywistość. W butach kościołowych, w starych przydeptanych pantoflach na robocie na 1000% Polak. Także takie były czasy i takie były realia i tak nasi rodacy robili po prostu opinie i potem były różne opinie na temat Polaków i kto mieszka za granicą dłużej, to się z tym spotkał, z tym się musiał skonfrontować i o tym doskonale wie. Także mówię, buty to jest, powtarzam jeszcze raz, najważniejsze narzędzie w waszej pracy. Dlatego, że komfort waszych stóp i wasz komfort przekłada się bezpośrednio na komfort waszej pracy i na jakość i wydajność waszej pracy. I to nieważne, czy jesteście pracownikiem, czy pracodawcą. Jeżeli jesteście pracownikiem, kupcie sobie dobre buty, jeżeli potrzeba do tego wkładki. Jeżeli jesteście pracodawcą, nakłoncie pracowników, żeby kupili sobie dobre buty, zapłaćcie im na tyle dobrze, żeby było ich stać na te buty. Druga sprawa, zamontujcie te maty przeciwzmęczeniowe przy stołach roboczych i czy przy maszynach, dlatego że to jest bardzo pomocne. Rozgadałem się, ale wbrew pozorom to jest dużo ważniejsza sprawa niż komukolwiek z Was się wydaje. Ja wiem, że jak macie 20 lat, to tak myślicie jak ja. <laughs> Kilkadziesiąt, no może nie, ale 30-40 lat temu. A potem to idzie człowiek po rozum do głowy, drapie się i... Ale ja byłem głupi. Także jak się podobało, to dajcie lajka. Zapraszam na mediapartner24.pl, aby tam nabyć moje książki. Jeżeli już macie, zostawcie komentarz. Miłego dnia Wam życzę i niech moc będzie z Wami.